Dzień dobry, mamy dzisiaj 27 września 2015 roku. Piękny niedzielny poranek po deszczowej nocy. Spotykamy pana Ryszarda pod ratuszem. Dzień dobry, panie Ryszku, witam serdecznie.
Dzień dobry. Kłaniam się.
Panie Ryszku, co pan tutaj robi pod ratuszem akurat przy tej kratce wentylacyjnej?
Robię to, bo taką mam sytuację rodzinną. Nie mam rodziny. Mam, która jest za granicą. Jestem bezdomny. No i po prostu się grzeję.
Czyli pan nie ma swojego mieszkania nigdzie w Sączu?
Nie mam w ogóle nic.
A proszę mi powiedzieć, a przecież są w Nowym Sączu domy pomocy dla osób bezdomnych.
Są, MOPS jest, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. No i oni kierują i płacą za to do brata Alberta tylko przez okres zimowy. 640 zł.
A czemu pan siedzi pod tą kratką tutaj?
Bo grzeje, bo z restauracji Ratuszowa jest klimatyzacja i tu bije ciepło.
Aha, i tutaj bije ciepło to, co z restauracji ratuszowej jest.
Tak, z Ratuszowej, tak. Bije ciepło, no i po prostu się grzeje, no.
Bo dzisiaj w nocy było tylko 9 stopni Celsjusza, to...
No, a dokładnie ja spałem na klatce.
I tak pan codziennie marznie?
Tak, dokładnie codziennie.
A proszę mi powiedzieć, a nie może pan z opieki społecznej dostać jakiejś pomocy, żeby pana zakwaterowali w domu dla bezdomnych?
Tylko i wyłącznie przez okres zimowy mogą mi płacić,
Za pobyt.
znaczy do schroniska brata Alberta. Przez okres zimowy.
Widzę, że ma pan nogę taką nie do końca zdrową. Co się stało?
Nie, mam bardzo chorą nogę.
Może pan pokazać?
Proszę bardzo.
I tu się jakaś ropa leje z tej nogi.
Ropa, larwy.
Larwy też?
No, gdzie wyczyściłem?
No, a niech mi pan powie taką rzecz, a szpital pana nie przyjmie?
Były w szpitalu, ale ja nie mam ubezpieczenia.
A Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej nie płaci panu za ubezpieczenie?
Nie płacę z tego względu, bo ja mam karę.
Aha.
Bo się nie zgłosiłem w terminie, to się miałem zgłosić
Rozumiem.
do zatrudnienia. No i mam karę 6 miesięcy.
Rozumiem. Czyli został pan zupełnie bez pomocy, sam na pasy losu, może się pan grzać tylko w deszczowe dni, czy pod tą kratką.
Tak? I dokładnie bez,